Dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie w programie Rock w grach dla Polsat Games. Dzisiaj będę opowiadał o Ghost Recon Breakpoint. Dobrze wymówiłem ładnie, z takim akcentem? Pewnie nie. Proszę Państwa, gra, która najwyraźniej nie przyjęła się zbyt dobrze, recenzenci nie oceniali specjalnie pozytywnie, ale mi wbrew pozorom bardzo się spodobało. To jest dla mnie chyba taki case Fallouta siedemdziesiąt sześć, gdzie wszyscy źle oceniali, ja również, ale wcale nie przeszkadzało, nie przeszkadzało, nie przeszkadzało mi to spędzić w grze sto dwadzieścia godzin. Przepraszam bardzo, zapraszam serdecznie. Zanim zacznę Państwu opowiadać historię, właściwie nie, zacznę od opowiadania historii, zanim opowiem, dlaczego akurat ta gra mi się podoba wbrew wszystkiemu. Bo ta jest interesująca, chociaż także dosyć prosta, ale, ale sięga korzeniami w bardzo znane produkcje, takie jak chociażby BioShock i zaraz to Państwu przedstawię. Oczywiście mamy do czynienia z shooterem taktycznym, on jest dużo bliżej Ghost Recon Wildlands, czyli poprzedniej części gry niż BioShocka, ale filozoficznie trochę jest przy BioShocku, bowiem przesuwamy się trochę w przyszłość, zdaje się do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, na wyspę na południowym Pacyfiku bodajże, która została kupiona przez multimiliardera, nazywa się Skell, tak, tak, i on założył Skell Technologies, czy Skell Industries, nie jest to do końca istotne, tak czy inaczej to jest wizjoner, on gdzieś tam ma jakiś plan na przyszłość, taki bardzo pozytywny dla ludzkości i w związku z tym kupuje wyspę, na tej wyspie urządza laboratoria badawcze, tam mieszkają też inni naukowcy, więc taka enklawa ludzi, którzy są poświęceni, poświęceni tylko i wyłącznie rozwojowi ludzkości. Być może etyka i moralność gdzieś tam została postawiona na drugim miejscu, mówię być może, bo jeszcze nie jestem tak daleko w fabule, by móc powiedzieć to na pewno, to mi się kojarzy z BioShockiem. W BioShocku też była taka idea, utopijna idea, gdzie tworzymy sobie miejsce tylko i wyłącznie dla naukowców, którzy nie są ograniczeni przez moralność i na pewno fantastycznie historia się potoczy. Otóż nie, i w przypadku wyspy Skella również ta historia nie toczy się w dobrą stronę, ale żeby Państwu tak nie, nie spoilerować za bardzo tych opowieści, no to mogę jedynie powiedzieć, że tam e, oprócz tego, że są tam naukowcy, to też są najemnicy, którzy zapewniają ochronę. I gdzieś tam na, na styku tych naukowców i, i najemników doszło do konfliktu, który doprowadził do tego, że wyspa zostaje kompletnie odcięta od reszty świata, a że technologicznie jest bardzo mocno rozwinięta, to i tak ciężko tam się dostać przy użyciu nawet sił wojskowych. Więc jesteśmy częścią takiego wojskowego oddziału, który przeprowadza rekonesans, żeby sprawdzić, co tam się właściwie stało. I podczas pierwszego lotu nad wyspą nasze śmigłowce zostają strącone przez szarańcze dronów, także bardzo nowoczesna tam Technologia funkcjonuje, bo drony oczywiście są bronią przyszłości, co do tego nie ma cienia wątpliwości, natomiast w przypadku tej wyspy działają bardzo, bardzo aktywnie. I oto stajemy się takim samotnym żołnierzem, chociaż albo można oczywiście w towarzystwie trzech kolegów, ale z naszej perspektywy to jest, my jesteśmy tym głównym bohaterem, gdzie poznajemy całą historię, badamy poszlaki, wykonujemy pracę z jednej strony strzelecką, dywersyjną, ale z drugiej strony też taką detektywistyczną, by dowiedzieć się, co się stało, by nawiązać kontakty z frakcjami, które na tej wyspie panują i by rozwijać swoje umiejętności, także zdobywać coraz lepszy sprzęt i, i polować na, na złych ludzi, polować w ogromnych ilościach i ostatecznie by uczestniczyć w rajdach z innymi graczami i, i rozwiązywać zagadki i problemy i ostatecznie uwolnić wyspę, chociaż nie wiadomo, co się do końca na niej wydarzyło. A teraz opowiem Państwu, dlaczego ta gra mi się bardzo podoba i czemu być może nie spodobała się yy, recenzentom. Otóż jest to taka opowieść, która jest bardzo mocno sandboxowa, to znaczy, że dostajemy świat, który jest wypełniony przeróżnymi aktywnościami, ale to są takie aktywności, które nie mają w sobie silnej, silnego zarysu fabularnego. Tam się po prostu dzieją rzeczy. Jest jakaś tam społeczność, oni żyją, niektórzy walczą, niektórzy uciekają przed walką i każdy, każdy tam mieszkaniec ma jakieś zadanie do wykonania, on sobie je wykonuje, trochę niezależnie od nas. To znaczy ten świat tam już jest jakoś zbudowany, on działa na pewnych zasadach i rzeczy się dzieją niezależnie od naszego udziału. I w obrębie tego świata, który został bardzo zacnie zarysowany, wstawiono kilka historii. Jest to po pierwsze główna linia fabularna, po drugie jakieś takie dodatkowe misje poboczne i po trzecie zadania frakcyjne. To jest to, z czym miałem do czynienia teraz. W późniejszym etapie rozgrywki są także rajdy, w których można uczestniczyć z innymi graczami. Zatem mamy do czynienia ze światem, który jest bardzo surowy, jest takim kręgosłupem, właściwie rdzeniem dobrej gry. I teraz bardzo dużo zależy od tego, jaką deweloperzy wstawili tam linię fabularną. I wygląda na to, że ona nie jest porywająca dla, dla wielu graczy. Więc mamy do czynienia z nieźle zbudowanym światem, ale z takim ubogim, aktywności są niespecjalnie porywające i to jest coś, co, co nie wciągnie tak bardzo pojedynczego gracza. Natomiast kiedy gra się z, z trzema kolegami, jest to dużo ciekawsze. Ja, dla mnie to nie jest oczywiście żaden plus. Dla mnie dobra gra to jest taka, w którą można się wyśmienicie bawić solo i jeszcze lepiej można się bawić w grupie. I z takich założeń należy wychodzić, bo to żaden argument, że świetnie się bawię z kolegami, ale sam się nudzę. To jest źle skonstruowana gra. Taki był chociażby Anthem, który moim zdaniem był dużo, dużo słabszy. A czytałem w recenzji, że Ghost Recon Breakpoint jest gorszy od Anthema. Nie zgadzam się z tym absolutnie. Ghost Recon to jest taka gra, która fantastycznie nadaje się dla osoby, która chce poudawać, że jest żołnierzem. To znaczy poziom realizmu w grach z reguły jest niski, jeżeli się nad tym zastanowi człowiek, ale tu jest bardzo, bardzo bliski nie, nie chciałem powiedzieć ideałowi, jest bardzo bliski niezłemu przedstawieniu tej, tej żołnierskiej rzeczywistości, tej walki po, po, po wrogiej linii frontu, gdzieś tam samotnego żołnierza, który, który utknął i próbuje znaleźć wyjście z trudnej sytuacji i jeszcze pomóc ludziom, którzy, którzy tam mieszkają. Tam jest takie, takie podteksty bohaterskie się pojawiają, no bo chcemy nie tylko siebie uratować, ale także poznać tą całą historię i, i pomóc ludziom. I tak, jeżeli podchodzimy do tego tak trochę wczuwając się w ten świat, wierząc trochę, to ta mechanika i ta, ta średnia złożoność tych, tych, tych rzeczy, które się dzieją na mapie, nie, nie do końca nam przeszkadza. Pierwsza rzecz, jaka, jaką polecam każdemu graczowi, to jest ustawienie poziomu trudności na najwyższy możliwy. To znaczy, to jest jedyny sensowny sposób, by bawić się w tę grę. Jeżeli gracie na, na średnim albo na takim zaawansowanym, to okaże się, że wyzwania nie są wystarczające, by podnieść ciśnienie. Jakby, bo sama historia, jak powiedziałem, nie podnosi ciśnienia, ona nie jest taka porywająca, więc to co, to, co warto zrobić, to stworzyć sobie takie warunki, trochę uwierzyć w ten świat, ale i łatwiej w niego uwierzyć, kiedy się podniesie poziom trudności na najwyższy. I wtedy każda sytuacja, spotkanie z jednostkami wroga stanowi potencjalne zagrożenie. Jeżeli nie zachowamy się w stu procentach poprawnie, zostaniemy zabici. Tam nasz żołnierz wtedy umiera od dwóch, trzech maksymalnie strzałów. Nie ma za bardzo warunków do ucieczki. Ja niezwykle imersyjne jest chowanie się przed dronami, gdzie poruszam się po lesie i nagle słyszę, że nadlatuje wrogi samolot taki zwiadowczy. To szukam krzaków. Jeżeli krzak, krzaków nie mogę znaleźć, to padam na ziemię i próbuję się tam w to, w to błoto, e, tak, tak się maskuje tym błotem nasz żołnierz i przeleżeć tam. I to się czeka tak trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt sekund, aż ten samolot przeleci. I rozumiem, że to może być absolutnie nużące, powtarzalne i nużące. Chyba że wierzycie, że jesteście tym żołnierzem, który utknął za liniami wroga i chce zrobić wszystko, żeby przetrwać za wszelką cenę. Więc to jest przede wszystkim kwestia podejścia. Ja mam takie podejście już od, od dawien dawna, że to są takie gry idealne dla mnie, gdzie ja sobie sam ustalam opowieść, sam sobie ustalam tempo, sam podchodzę do rozwiązywania problemów. To też nie jest tak, że mam wrogi obóz i wchodzę do niego z, z krzykiem i strzelając z ciężkiego karabinu maszynowego. Nie. Ja leżę przy tym obozie z pięć do dziesięciu minut, wypuszczam drona, sprawdzam, gdzie są wszyscy przeciwnicy, sprawdzam, czy są jakieś tajne przejścia, bo w każdym miejscu, które podbijacie, są albo jakieś kanały, albo jakieś drabinki, albo jakieś wejście z niespodziewanej strony, gdzie są budynki, przy których można jakoś podejść bliżej, żeby się od razu do budynku schować, wejść na dach tego budynku, korzystać ze snajperki, strącać przeciwników przy użyciu tłumika, tak żeby oni się gubili, nie potrafili nas znaleźć. I oczywiście w tej całej opowieści ci przeciwnicy mają sztuczną inteligencję, no, która nie jest równa ludzkiej w żadnym razie, ale potrafi stworzyć zagrożenie na tym najwyższym poziomie trudności. Przeciwnicy są was w stanie dostrzec e, uczciwie, to znaczy faktycznie gdzieś jesteście wychyleni, ale są w stanie was dostrzec ze stu do stu pięćdziesięciu metrów. E, I, i, i kiedy ten poziom jest niższy, to oni praktycznie są w stanie przejść gdzieś obok was i nie zwrócić uwagi. Na tym najwyższym poziomie nie ma, nie ma to, nie, nie, nie możecie mieć złudzeń. Popełnicie błąd, przeciwnicy was zauważą, albo was zastrzelą, albo wezwą posiłki i was dopadną, bo też jest tak, działają na takiej zasadzie szarańczy, że zbiegają się wokół miejsca, z którego żeście strzelali i w końcu są, jesteście tak przytłoczeni, że nie możecie nie możecie nic zrobić, a jak podejdzie przeciwnik, który jest uzbrojony w shotguna, to was na jednego strzała zdejmie i tyle. A jak się nie, nie, nie przyglądacie sytuacji, nie ocenicie, gdzie są przeciwnicy, to nie zauważycie snajpera, który też was trafi tylko raz i koniec. I, i, i trzeba powtarzać wszystko od początku. Im dalej gdzieś tam szedłem w, w trakcie tej przygody, im obozy były większe, im przeciwnicy byli lepiej uzbrojeni, opancerzeni, tym było mi coraz trudniej, aż do takiego momentu doszedłem, że z sześć albo siedem razy próbowałem podbić taką placówkę i ginąłem za każdym razem i w końcu mówię, no kurde, no chyba nie, chyba nie dam rady i obniżyłem ten poziom na ten taki zaawansowany, bo wydaje mi się, że ten taki ekstremalny poziom, na którym grałem na początku i który w zasadzie zaspokajał moją potrzebę wyzwania, to on jest przeznaczony chyba dla grup czteroosobowych, albo przynajmniej większych, gdzie można trochę koordynować, bo jeżeli jesteście samotnym żołnierzem, no to jeżeli w jakikolwiek sposób zostaniecie dostrzeżeni, to przeciwnicy idą w waszą stronę i nie macie żadnego wsparcia. Czasami nie macie gdzie uciekać i to jest przechlapane. Ale jak gracie z kolegami, to możecie te działania skoordynować i ten najwyższy poziom trudności myślę, że jest właśnie wokół tego zbudowany. Ale też trzeba pamiętać, że jednak mamy do czynienia ze sztuczną inteligencją, która w życiu nie będzie przystawała do tego, co potrafi czterech zorganizowanych, komunikujących się ze sobą graczy. I to nie ma złudzeń żadnych, że na pewnym etapie, jeżeli będziecie dobrze zgrani, to, to, to przeciwnicy nie będą stanowić zagrożenia. Dacie sobie radę ze wszystkim. Ale absolutnie doceniam przynajmniej tą próbę stworzenia takiego, takiej gry taktycznej, która potrafi mocno symulować rzeczywistość na tyle mocno, że ja lubię położyć się na ziemi i nasmarować błotem, kiedy mijają mnie przeciwnicy, zamiast do nich strzelać. Z reguły w grach strzelam po prostu do przeciwników. Tym razem kładę się, unikam kontaktu, chowam się po krzakach, przechodzę z punktu do punktu. Bardzo mnie wciąga ta, ta taktyka, to, to myślenie przed atakiem, to analizowanie położenia przeciwników. I ja wiem, że to jest, to, to nie jest też do końca, że gra nas do tego zmusza, że jak tego nie zrobisz, to nie dasz rady. Być może na tym najwyższym faktycznie nie dasz rady, poziomie trudności, ale jeżeli chcesz bawić się w tę grę, jeżeli chcesz udawać żołnierzyka, bo nie oszukujmy się, to jest jednak udawanie i nie żołnierza, tylko żołnierzyka. Trzeba trochę jakby postawić na swoją własną naiwność. Jeżeli chcesz się tak bawić, poudawać, to to jest jedna z lepszych gier, jaka, jaka to jaka coś takiego oferuje. Więc jeżeli macie dużo cierpliwości i taką macie, wydaje mi się, że to już jest trochę dla starszych graczy, takich, którzy chcą trochę poudawać właśnie, nie, nie oczekują jakiejś szybkiej, dynamicznej rozgrywki, to wam się spodoba, tak jak mi się, mi się podoba, ale też zabiera dużo czasu, bo potrafię przy grze spędzić dwie trzy godziny i czasami nie, nie, nie poczynić żadnego progresu, ponieważ poziom trudności jest tak wyśrubowany, że nie daje rady. Z tego, co miałem okazję zobaczyć do tej pory, gra toczy się wokół takiego jednego głównego punktu, to się nazywa Quest Hub, to jest takie ukryte miasteczko, gdzie tam uchodźcy z tej z wyspy Skel, którzy się trochę zbuntowali przy, przed nową kontrolą najemników nad wyspą, gdzieś tam się ukrywają, próbują walczyć, trochę są zastraszeni i tam też organizują się żołnierze, spotykają się żołnierze, którzy z tych strąconych śmigłowców, których udało się uratować. No i stamtąd to jest takie centrum, gdzie się wraca i się dostaje główne questy i generalnie dużo się rozmawia tam z, z postaciami niezależnymi. Bardzo urocze, takie zjawiskowe e, miejsce gdzieś tam, to w ogóle bardzo romantyczne, bo jest taka, to jest taka jaskinia, która ma otwarty sufit i tam promienie słońca przez to i zieleń, tam bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo mocno wpisuje się, w, jakby kontrastuje z tą surowością i bezwzględnością tego świata, który jest na zewnątrz. Wybaczcie, <laughs> udałem się w zupełnie poetyckiej opowieści. Ale oprócz tego jest tam także sklepik, w którym możecie sobie kupować bronie i którym, i którym możecie kupować części i modyfikować te bronie. Chociaż modyfikacja broni to jest bardziej rozległy element całej rozgrywki, o którym z przyjemnością Państwu opowiem, ponieważ każda broń składa się z całej masy elementów i możecie je dobierać w zależności od własnych potrzeb, możecie je malować w zależności od tego, jak chcecie, żeby to wyglądało. Każda bronie się dzielą na, na typy. Mamy karabiny szturmowe, mamy pistolety maszynowe, pistolety regularne takie, lekkie snajperki, ciężkie snajperki i cała masa, masa ciężkiego oręża. Mamy też ciężkie karabiny L K M-y. Więc do wyboru, do koloru te, te, te bronie są także dopasowane trochę do klas, ale o klasach to wam opowiem za chwilę. I jakby oprócz tego, że, że chodzicie po świecie, po różnych placówkach i szukacie poszlak dotyczących e, całej głównej przygody, czy tam zadań pobocznych, to także możecie znaleźć informacje na temat schematów broni. Jeżeli znajdziecie schemat broni, to potem możecie w sklepie kupić taką broń. Jeżeli znajdziecie części poszczególne, na przykład szukacie ciężkiego magazynka, magazynku, to zdarzają się takie sytuacje, że w każdych, w każdym obozie, na jaki trafiacie, są tak zwane poszlaki, wskazówki, jakieś takie dane wywiadowcze i możecie na przykład spotkać mieszkańca wyspy, który wam przekaże informację, słuchaj, tu i tam jest obóz, w którym możesz sobie odpocząć, albo ukryte miejsce, albo jeżeli interesują cię części tej broni, to wiem, że w tamtym miejscu gdzieś się znajdują, w jakimś takim obozie i na przykład znajdujecie mapę i na mapie jest jakiś punkt, albo znajdujecie jakiś telefon, sprawdzacie ten telefon i na telefonie jest informacja.
O, moja żona coś gotuje. Przepraszam bardzo, nie powinienem być może, ale usłyszałem hałas, którego Państwo być może nie słyszą. I chodzicie sobie po tym świecie nie tylko wykonując zadania, ale też właśnie szukając tych części odpowiednich, które mogą zmienić działanie waszej broni. I jest masę takich detali, takich punkcików. Jeżeli ktoś chce się w to zaangażować, to naprawdę ma co robić. Wracając jeszcze do tych danych wywiadowczych, bo jest jedna rzecz, którą mogę wam sprzedać, takiego tipa, jeżeli będziecie grali, to polecam gorąco wyszukiwanie tych informacji, które dotyczą obozów. To znaczy, jak znajdujecie jakąś poszlakę, jakąś informację, to z reguły macie od jednej do trzech informacji do wyboru. Może to być część broni, może to być przedmiot kolekcjonerski, ale może być to także lokacja obozu i to jest najważniejsze, najważniejsze dane wywiadowcze, jakie mogą być, ponieważ między obozami możecie się poruszać przy użyciu szybkiej podróży. Wyspa jest ogromna, jest naprawdę gigantyczna i ja najczęściej latam śmigłowcem, ale tylko od punktu, w którym odpoczywałem, do punktu misji. Z reguły staram się unikać, ponieważ można trafić na obronę przeciwlotniczą, można trafić na inne śmigłowce i ktoś z ziemi może was zauważyć i zresztą latać trzeba dosyć nisko, żeby uniknąć tych wszystkich nieprzyjemności. Poruszanie się motocyklem czy poruszanie się samochodem raczej tego unikam, bo po pierwsze, jak wspomniałem, jest dużo patroli, łatwo was yy, zobaczyć, a po drugie, fizyka jazdy to jest chyba najgorsza rzecz, jaka jest w Ghost Recon. Jakby od początku, od poprzedniej części gry, deweloperzy nie potrafią sobie do końca z tym poradzić i nie wygląda to zbyt dobrze. Zatem obozy są bardzo, bardzo przyjemne. Ja lubię, docieram do obozu, no i potem poruszam się na piechotę do miejsca misji, unikając tych wszystkich patroli i dronów. A kiedy już mowa o obozach, które możemy rozbijać w określonych miejscach, to nie, nie tylko są jakby takie lokacje, do których możecie szybko podróżować, ale też miejsca, w których można trochę pomyśleć o swojej taktyce. Otóż e, klasa postaci, którą stworzycie sobie na początku, nie jest wiążąca. Możecie sobie wybrać każdą z czterech klas postaci i potem dosyć swobodnie się między nimi przełączać, ale możecie to przełączanie robić tylko i wyłącznie w obozach. W innym przypadku byłoby to zbyt... E, no, uciekałoby od imersji. Traktujemy to jako taktyka. To jest tak zresztą napisane w tym obozie, więc nasz bohater wchodzi do obozu, rozkłada taki mały namiocik, to wszystko się tam wokół tego animacja się jakoś odbywa, która też nadaje klimatu i potem siada po turecku przed nami i mamy rzeczy do wyboru. Możemy sobie przygotować jakieś posiłki, możemy sobie zaplanować taktykę, możemy dobrać schemat uzbrojenia. I te taktyki są bardzo, bardzo przyjemne, bo on gdzieś tam zapisuje coś w notesiku. Nie? Można sobie też jakoś przygotować, zaplanować kolejną wyprawę, na przykład przeczyścić sprzęt, albo zrobić jakieś notatki, albo, nie wiem, poćwiczyć trochę, pogimnastykować się i każda z tych, każdy z tych czynników na najbliższą godzinę zwiększa wasze statystyki, albo waszą kondycję, albo odporność na obrażenia, albo ilość punktów zdobywanych doświadczenia, albo celność, w zależności od tego, co wybierzecie. Więc to jest taki fajny, fajny klimatyczny obozik. Możecie także tam zamówić jakiś pojazd, jeżeli, jeżeli taka potrzeba zajdzie i w momencie, w którym będziecie składali obóz, ten pojazd już się będzie tam znajdował. Ale kiedy mówię o, o zmianach klas, które są bardzo sympatyczne, każdej klasie towarzyszą pewne wyzwania i jeżeli spełnicie te wyzwania, to klasa osiąga kolejny poziom i dostajecie punkty umiejętności. Dlatego warto równolegle cztery klasy rozwijać, bo dzięki temu bardzo szybko zdobywacie punkty doświadczenia, które, bo na początku te wyzwania są bardzo proste, potem po piątym, po szóstym, po ósmym poziomie już jest dużo trudniej, więc warto na samym początku wszystkie klasy rozwinąć do piątego, szóstego poziomu, a potem wybrać sobie taką, która wam najbardziej odpowiada i także ją rozwijać. Dzięki temu dostaniecie gdzieś dwadzieścia parę punktów, które można dosyć swobodnie rozdać na umiejętności, a umiejętności jest cała masa, ale nie oszukujmy się, one w większości przypadków są bardzo, bardzo takie, e, nie wpływają za bardzo na rozgrywkę, na rozgrywkę. Liczy, liczą się wasze umiejętności, trafianie w głowę przeciwników, które jest zawsze zabójcze, niezależnie od poziomu przeciwnika, chyba że ma hełm albo jakiś pancerz wzmocniony, albo chyba że walczycie z dronem, co zupełnie, który głowy nie ma. Pośród całego ogromnego drzewka jest cała masa umiejętności pasywnych i kilka aktywnych. Tych umiejętności aktywnych możecie sobie wybrać trzy i tam jest, tam już jest kilka ciekawych rzeczy. Na przykład moje ulubione umiejętności to takie, które zwiększają celność na dystansie, żebym mógł się snajperkami posługiwać z dużego dystansu, oponowanie, że mi ta broń tak nie lata. Umiejętność rozpoznawania wrogów, jeżeli się skradam przy nich, to znaczy z reguły robię ogromny rekonesans dronem, znaczy nie tyle ogromny, co długotrwały, ale nie mam nigdy pewności, że zobaczyłem wszystkich przeciwników, zwłaszcza na najwyższym poziomie trudności. Oni nie są zaznaczeni na mapie w żaden sposób, w tym sensie, że jeżeli macie trochę niższy poziom trudności, to widzicie czerwone miejsca na mapie, gdzie przeciwnicy mogą być. Jeżeli macie najwyższy poziom trudności, to tego nie wiecie. Więc jeżeli wszystkich dronem nie wyłapiecie, to potem skradając się, nasz żołnierz wyczuwa, że tu jest ktoś, tam jest ktoś i oni są zaznaczani na mapie. Jeżeli wcześniej żeśmy ich nie wyłapali, to dużo ułatwia. I jeszcze mam jedną umiejętność, która pozwala mi się skradać znacznie lepiej, podchodzić na blisko, atakować przeciwników nożem. Nie, żebym miał takie rzeźnicze skłonności, ale mam takie poczucie, że to taki właśnie moja zabawa w żołnierzyka tak polega trochę na tym, że z jednej strony jestem super wyszkolony do walki na dystans, ale jak trzeba na blisko, to prawdziwy ze mnie komandos. I zabawa tym drzewkiem umiejętności jest niezwykle przyjemna, ale radzę rozważnie, zwłaszcza na początku, bo jest kilka umiejętności bardzo potrzebnych, jak chociażby takie, które zwiększają ilość umiejętności, których możecie używać w danym momencie, od jeden do trzech, to warto wziąć. I druga grupa umiejętności, która pozwala roz-, rozbudowywać wasze bronie. Bo broń też podlega całej masie modyfikacji, o tym opowiadałem wcześniej, ale oprócz tego, że zmieniacie części, to także dokładacie tam części z innych broni, by rozwijać mo-, model. I na przykład powiedzmy, że waszym ulubionym karabinem jest M czterysta szesnaście. Akurat takiego modelu nie ma tam, ale to mniejsza z tym. Więc ulepszając ten model powodujecie, że on wchodzi na, na typ drugi, typ trzeci, one się tam nazywają M K jeden, M K dwa i chyba M K trzy jest ostatecznie. I za każdym razem jak używacie tego karabinu, to potem on jest ulepszony, więc jest mocniejszy. A te części zbieramy, rozbierając bronie, które żeśmy znaleźli, więc za każdym razem, kiedy walczymy, jest szansa, że przeciwnikowi, przeciwnik upuści jakąś broń, możemy ją rozebrać i części wykorzystać, by wzmocnić ten, ten nasz oręż, którego używamy aktualnie, albo który jest nasz ulubiony. Dużo takiej fajnej, detalicznej zabawy, która Daje takie poczucie, że nasza interakcja z bronią jest faktycznie sensowna i ma jakiś wpływ. Zatem rozwijamy naszą postać nie tylko zdobywając umiejętności, ale także inwestując części w konkretne bronie, które nam, nam bardzo pasują. No i to by było na tyle. Rozgadałem się potwornie, jest mnóstwo rzeczy, które jeszcze bym chciał powiedzieć, ale trzeba kończyć. Pozdrawiam Państwa bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczenia. Hej, hej.